That is far enough, Prince Arthas. Your march ends here. Anarala Belore! You will burn for your actions!
You may have been formidable once, but I sense your soul fading. Invincible! Your life force flickering weakly. A flame I will gladly extinguish.
At least I have a soul, you despicable monster!
Not for long.
Król Anasterian Sunstrider, czyli po polsku Anasterian Słońcobieżca. Legendarny, wielki, antyczny król wysokich elfów. Król, który władał ich krainą, królestwem Quel'Thalas przez niemal połowę jego istnienia. Przez blisko trzy tysiące lat wcale nie był tak kryształową postacią, za jaką uważają go elfy i możliwe, że część graczy. Król Anasterian Słońcobieżca był potomkiem w prostej linii Darth Remara Sunstridera, założyciela dynastii Słońcobieżców, tego, który poprowadził Quel'Dorei za morze, tego, który stworzył Słoneczną Studnię, zakładając królestwo Quel'Thalas, dając swoim Quel'Dorei nowy dom i doprowadzając do powstania rasy wysokich elfów. Jako prawnuk Dadremara Anasterian odziedziczył nie tylko tytuł królewski, ale również legendarny miecz swego pradziadka Felo'melorn, ognisty miecz zwany Uderzeniem Płomieni. Anasteriana, Słońcobieżcę, poznajemy bliżej dwa tysiące osiemset lat przed otwarciem Mrocznego Portalu, w czasie gdy trolle z Imperium Zandalarów wsparły leśne trolle z Amanów i wspólnymi siłami najechały Quel'Thalas. Królestwo Elfów powstało bowiem na ziemiach należących do troli Amanów, na ich świętych, pradawnych ziemiach. Trolle nigdy nie wybaczyły wysokim elfom tego, że zostały wygnane ze swego domu. Teraz ze wsparciem Zandalarów i ich Loa w końcu miały siłę, żeby odzyskać swój dom. Wkrótce sporą część Quel'Thalas ogarnęła bitewna zawierucha. Anasterian ze swoimi elfami musiał skryć się w stolicy za murami Srebrnej Luny, czyli miasta Silvermoon, które było chronione przez Bandinoriela, potężną magiczną zaporę, której w przyszłości nie był w stanie sforsować nawet smoczy ogień.
Anasterian dobrze wiedział, że elfy pomimo swej potęgi, pomimo kamieni runicznych, nie będą w stanie wiecznie sprzeciwiać się trollom. A wiedząc, że na południu powstało pierwsze ludzkie imperium, Imperium Aratorskie, wysłał swoich posłańców do ich króla, króla Thoradina, z prośbą o pomoc. W stolicy ludzkiego imperium, mieście Strom, Thoradin długo debatował, czy udzielić elfom pomocy, czy nie. Elfy trzymały się z daleka, żyły w izolacji. Jednak rozumiejąc zagrożenie ze strony trolli, zgodził się, jednakże pod pewnym warunkiem. Król Thoradin, chociaż obawiał się elfiej magii, wiedział jednak, jak może być potężną bronią w walce z trollami. Dlatego zażądał od Anasteriana podzielenia się arkanami magii tajemnej. Anasterian, podobnie jak inne wysokie elfy, znał potęgę magii tajemnej i wiedział, jakie ryzyko może pociągać nauczenie jej ludzi. W końcu to magia tajemna doprowadziła do wybuchu wojny starożytnych, do sprowadzenia płonącego legionu na Azeroth. Jednak nie miał innego wyjścia. Z ciężkim sercem Anasterian zgodził się nauczyć stu ludzi podstawowych zaklęć. Nie wiedział, że ludzie pochodzą w prostej linii od wrykulów, czyli od sług tytanów i mają wrodzoną zdolność do opanowania magii tajemnej. Ludzcy magowie szybko urośli w siłę, a z ich pomocą, z pomocą całego Imperium Aratorskiego, Anasterian Słońcobieżca zdołał pokonać trolle i obronić Quel'Thalas. Anasterian oczywiście nie chciał wyręczyć się rękami ludzi. Sam brał udział w wojnie. Od jego płonącego ostrza poległy dziesiątki, jak nie setki trolli. Walczył ramię w ramię z królem Thoradinem. A po wszystkim, żeby podziękować królowi Thoradinowi za okazaną pomoc, kazał swoim najzręczniejszym zaklinaczom wzmocnić elfią magią Stromkara, potężny dwuręczny miecz króla Thoradina. Oprócz tego Anasterian zawiązał pakt z Thoradinem. Obiecał mu wieczną przyjaźń oraz to, że nieważne kiedy, choćby i za kilka tysięcy lat, jeśli ród króla Thoradina znajdzie się w potrzebie, Anasterian i jego wysokie elfy przyjdą im z pomocą. Przez blisko trzy tysiące lat nie było takiej potrzeby. Jednakże po zdradzie strażnika Medivha opętanego przez Sargerasa i sprowadzeniu hordy orków na Azeroth, elfy stały się potrzebne ludziom. Po powstaniu przymierza Lordaeronu, jedyny żyjący spadkobierca Thoradina, potomek w prostej linii od legendarnego króla Anduin Lothar, który został głównym przywódcą sił przymierza, wysłał do króla Anasteriana prośbę o pomoc. Przynajmniej tak mówi kronika. Gdy czytamy Falę Ciemności, dowiadujemy się, że Lothar nawet nie pomyślał O wezwaniu elfów natomiast zrobił to król Terenas, król Lordaeronu, który powołał się na dziedzictwo Lotara, na dawną przysięgę, licząc, że Anasterian wyśle im pomoc. Niestety Anasterian nie dostrzegał powagi sytuacji, nie widział w orkach wielkiego zagrożenia. Uważał, pomimo swojej wcześniejszej obietnicy, że jest to problem ludzi, ludzi krasnoludów, co do tego elfom. Ale nie mógł otwarcie sprzeciwić się prośbie, dlatego wysłał parę elfich niszczycieli, parę lekkich elfich jednostek, statków z iście symbolicznymi siłami elfich zwiadowców. Były jednak elfy, które nie podzielały opinii króla. Wśród nich była Alleria Bierzywiatr, najstarsza z trzech sióstr, która wyruszyła na pokładzie wesprzeć Anduina Lothara. Spojrzenie Anasteriana na zagrożenie ze strony orków nie zmieniło się nawet, gdy orkowie dotarli do granicy Quel'Thalas i zaczęli mordować elfów. Dopiero gdy Alleria dotarła do stolicy i rzuciła pod nogi króla odciętą głowę trola na dowód, że orkowie zawiązali sojusz z trollami Amanów, Anasterian postanowił działać. Uznał to za otwartą agresję ze strony Hordy, za atak na Quel'Thalas, za atak na jego lud, wypowiadając orkom wojnę i obiecując wesprzeć całymi swoimi siłami, całą elfią potęgą przymierze Lordaeronu. I tak też się stało, jednakże dopiero po tym, gdy elfy znalazły się w bezpośrednim zagrożeniu. Gdy Horda wycofała się spod Srebrnej Luny, bo jak zostało wspomniane wcześniej, nie byli w stanie jej zdobyć. Srebrną Lunę chronił Bandinoriel, potężna magiczna zapora, której nawet smoki nie były w stanie sforsować. Anasterian nie posłał wszystkich swoich oddziałów z przymierzem, zajmując się walką z trollami właśnie w granicach Quel'Thalas. I ta myśl o wyższości swojego ludu, o tym, że elfy są najważniejsze i nic im do tego, co się dzieje na zewnątrz, towarzyszyła Anasterianowi przez kolejne lata, gdy był członkiem przymierza. Gdy Horda została pokonana, Anasterian nie chciał dalej sojuszu z ludźmi. Uważał, że elfy są samowystarczalne. Zupełnie innego zdania był jego syn, Kael'thas, elf o otwartym umyśle, który wyruszył do Dalaranu, wierząc, że od innych ras elfy mogą się wiele nauczyć, dużo od nich skorzystać. Anasterian był innego zdania. Szukał sposobu, byle pretekstu, żeby móc wypowiedzieć dawny sojusz, żeby móc opuścić przymierze. I tak też się stało. Na pewno częściową winę ponosił za to śmiercioskrzydły, aspekt śmierci, który mącił w umysłach królów Przymierza, doprowadzając do wewnętrznego chaosu i rozpadku sojuszu. Jednakże i bez tego Anasterian opuściłby Przymierze. Zrobił to zresztą jako pierwszy, stwierdzając, że Przymierze wtedy, podczas bitwy pod Srebrną Luną, opuściło elfy, zostawili ich samym sobie. Nie było na odwrót, to oni opuścili elfów, w wyniku czego większość lasów Quel'Thalas została spalona. Śpiewająca puszcza poniosła ogromne straty. Anasterian nie dostrzegał tego, że gdyby nie przymierze Lordaeronu, Quel'Thalas upadłoby. Dlatego też Anasterian opuścił przymierze Lordaeronu. Jednak pomimo tego, gdy wiele lat później plaga nieumarłych pojawiła się w Lordaeronie, Anasterian Słońcobieżca i jego doradcy dostrzegli to zagrożenie i wysłali swoich elfich kapłanów do Lordaeronu, żeby zbadali przyczynę plagi i postarali się pomóc Lordaerończykom. A gdy Arthas, Arthas Menethil, następca tronu Lordaeronu, popadł w szaleństwo i za sprawą Ostrza Mrozu stał się rycerzem śmierci, zabił swego ojca i doprowadził do upadku królestwa, Anasterian, podobnie jak inni królowie, i ci, którzy należeli do przymierza, i ci, którzy wcześniej je opuścili, wysłali swoje oddziały, żeby spróbować pomóc Lordaeronowi. Było jednak za późno, plaga była zbyt potężna i Lordaeron musiał w końcu całkowicie paść pod naporem plagi nieumarłych. Po tym, jak Arthas od swoich panów otrzymał polecenie wskrzeszenia nekromanty Kel'Thuzada i użycia do tego mocy słonecznej studni, czyli centrum mocy wysokich elfów, Anasterian stanął do walki z plagą. Quel'Thalas było przygotowane. Podobnie jak wcześniej otaczała je nieprzenikniona magiczna bariera. Jednakże zdrajca Darkan Drathir pomógł Arthasowi znaleźć klucze, otworzą umysł i serce Bandinoriela. Plaga Króla Lisza przetoczyła się przez całe Quel'Thalas, zostawiając za sobą pas martwej ziemi, który w późniejszych latach był nazywany martwą blizną. Anasterian jednak nie uciekł. Zebrał całą radę Srebrnej Luny, największych magów na wyspie Quel'Danas. Wiedział, że jeśli Słoneczna Studnia zostanie zdobyta, oznaczać to będzie kres jego ludu. Pomimo tego, że Anasterian był niezwykle wiekowym elfem, miał ponad trzy tysiące lat na karku, a nie cieszył się nieśmiertelnością tak jak nocne elfy. Stanął do walki z Arthasem i zaskoczył rycerza śmierci swoją gibkością i szybkością. Anasterian, jak przystało na bojowego maga, walczył nie tylko Felo'melornem w jednej ręce, ale w drugiej trzymał potężny kostur magiczny. Odpierał zdecydowanie ataki Arthasa, a gdy Arthas zaszarżował na niego na swoim koniu niezwyciężonym, Anasterian zdołał podciąć nogi konia, zwalając Arthasa ze swego wierzchowca. Jednakże w decydującej walce Felo'melorn, antyczne ostrze Anasteriana, zawiodło swego króla. Gdy ogniste ostrze zderzyło się z ostrzem mrozu Arthasa, elfi miecz nie wytrzymał uderzenia i rozpadł się na dwie części, a uwolniony miecz rycerza śmierci opadł prosto na Anasteriana, odcinając jego prawą nogę. Anasterian upadł, jednak nie poddał się. Bez nogi, ze złamanym mieczem, wykrwawiający się, walczył dalej, walczył dla swego ludu. Uniósł złamany Felo'melorn i wbił go głęboko w udo Arthasa. Wiedział jednak, że dla niego samego to już jest koniec. Arthas uniósł ostrze mrozu i wbił je za obojczyk głęboko aż po rękojeść w ciało Anasteriana, zabijając króla i pochłaniając jego duszę. Taki był koniec Anasteriana Słońcobieżcy, ostatniego króla wysokich elfów. Ponieważ chociaż później jego syn Kael'thas Słońcobieżca, członek Rady Sześciu Dalaranu, powrócił do Quel'Thalas i przejął po nim władzę, nie przyjął jednak korony. Ostatnim formalnym, oficjalnym królem Quel'Thalas był Anasterian Słońcobieżca, legendarny, rządzący blisko trzy tysiące lat, ale nie pozbawiony wad król.